I druga runda naszego turnieju. Tym razem zmiana mapy, zmiana postaci i walczymy. Mamy Kruka, który już tutaj wpakował się do środka. Surge pakuje się do środka, Jackie, 8-Bit, który ma też ochotę tutaj zgarnąć kilka cubów. Mamy Kruka, który tutaj sprytnie jest. Jeden, drugi, trzeci już ma, ale został ścięty serią przez 8-Bita. Mamy kolejnego Kruka, który tutaj z boku z jednym. Kogo my tu mamy? Jackie. Czy ona to pozbiera? Nie, ktoś tam jednak kręci, a dobrze wie, że tam jest 8-Bit, który na odległość tutaj będzie, ale te dwa cuby chyba są w jej zasięgu. Spike z boku. Gdzieś tutaj sobie wędruje. A co my tu mamy? Surge, który no zaatakuje tego Spike'a. Chyba jeszcze nie. A mamy Bo, który tutaj, no tak, mamy tam Surge'a wysoko. Bo, który walczy z Krukiem i sprytnie tutaj czeka na rozwój sytuacji Surge. Tam, gdzie dwóch się bije, trzeci korzysta. No być może skorzysta. Zobaczymy, czy mu się uda. Leon załatwił tutaj sprytnie Surge'a. A tu cały czas już na wykończeniu jest prawie, bo i co? I Surge poszedł, pójdzie pod tego Cuba? Chyba jeszcze nie poszedł. Natomiast u góry Leon też tak sobie tam czeka w krzaczkach. I kogo mamy? Tu jeszcze mamy Spike'a. Spike tam strzeli, próbuje tutaj. Kruk zaatakował mocno 8-Bita. Czy da mu radę? 145 600 energii, dosłownie na minimalnych tych, ale leczą się obaj. Jest was dalej 7, naprawdę bardzo wyrównany pojedynek, bardzo wyrównana partia. Ciekawe rozegranie. I cóż tutaj, no 8-Bit jeszcze pogonił, teraz Kruk uciekł, ale naciął się teraz na Jackie. No Jackie jednak wykorzystała tutaj z 7 cubami, no jest bardzo mocna. A co my tu mamy? Mamy Surge'a, który gdzieś tutaj z jednym będzie też ją próbował atakować, ale Kruk go tutaj zaatakował, ale Surge gdzieś też ucieka tutaj, tak. Jest 5 zadymiarzy jeszcze. Mamy Surge'a, już nie mamy Surge'a, nie mamy już Surge'a, mamy Spike'a, Jackie, Kruka i chyba Leona u góry. Tak, Leon u góry, Kruk kontra Leon, czyli legenda kontra legenda. Kto to wygrał? Jednak Kruk. I cóż, Kruk kontra Jackie. Jackie z 10, no musi to chyba wykorzystać, chociaż Kruk z 3 cały czas męczy. Jackie nie może się jakoś tutaj uzdrowić do końca tak, jakby chciała, ale chyba podejdzie tutaj pod Kruka. Kruk sprytnie cały czas jeszcze jednak szukał ucieczki i ataku i sprytnie jeszcze mógłby tutaj powalczyć, ale Jackie wykorzystała swoją szansę i wygrała. Gratulujemy.